Proszę Państwa, tu akurat jest odmiana przerobowa, która w zasadzie już jest dojrzała i niebawem po prostu rozpocznie się zbiór na przerób, na wino, wino typu Burgund. Dlatego w technologii później powiem, że do beczek dodaje się rozrobione i wyhodowane wcześniej drożdże winne typu Burgund. A teraz przejdźmy do nowej zupełnie plantacji, którą założyłem 2 lata temu lub rok temu. Proszę Państwa, ponieważ, tak jak powiedziałem, tutaj rósł w zasadzie sad wiśniowy. Gdybyście Państwo zobaczyli, to po kilkukrotnym, bardzo mocnym cięciu odmładzającym zostało jeszcze kilka drzew wiśni. Ale nie tylko, bo są i drzewa jabłoniowe, brzoskwiniowe. I postanowiłem założyć taką maleńką winnicę amatorską, z tym, że proszę Państwa, kupiłem ponad 230 sadzonek i w zasadzie powiem, że są to bardzo cenne odmiany polskiej hodowli. Absolutnie li tylko polskiej hodowli. To są z hodowli pana Franciszka Filipowskiego z Jawora, który ma uznaną hodowlę, ma bardzo wiele dyplomów za hodowlę odmian. A to, co tu widać najbliżej, proszę Państwa, to jest odmiana Iza Zaliwska. Najsmaczniejsza odmiana, jaka w ogóle jest wyhodowana przez pana Zaliskiego, poświęcone imieniu żony. Powiem tak, ja kupując sadzonki, chciałem je przetestować, różne odmiany. I w zasadzie kupiłem 20% sadzonek odmianowo deserowych, 30% odmian ogólnoużytkowych, a więc i konsumpcyjnych, i na wino, i wreszcie 50% przerobowych, w którym to jest głównie król win, odmiana król win.
Proszę Państwa, uprawa winorośli jest bardzo prosta. Ja tu również na konstrukcji stalowej rozpinam trochę łozy, jak Państwo widzicie, wzdłuż, dlatego że ja sam replikuję sobie najcenniejsze odmiany, a właśnie tą odmianę Izę Zaliską chcę w przyszłym roku zreplikować. Replikuje się bardzo prosto. Łozę jednoroczną tnie się tak, żeby było dwa oczka. Jednym oczkiem wciska się oczywiście, zanurzając wcześniej w ukorzeniaczu, w ziemię, a drugie oczko, żeby było nad ziemią. Właśnie Państwu zademonstruję, jak bardzo prosto replikuje się samemu winorośle. O, tutaj jest taka mała szkółka. Jeśli Państwo zobaczycie, tych odmian, które ja chciałem sobie zreplikować. Ja to robię w ten sposób, że wyścielam po prostu folią grunt, tak żeby nie rośliny się później przyszłe nie zachwaszczały. I jedna zasadnicza sprawa. Bardzo mocno te sadzonki, te powiedzmy fragmenty łozy trzeba podlewać. Jak Państwo widzicie, jeśli nie ma opadów deszczu, to trzeba zabezpieczyć wodę, trzeba po prostu podlewać. Jak Państwo widzicie, bardzo piękne sadzonki można sobie samemu produkować. Proszę Państwa, to pomieszczenie, gdzie po prostu jest wstępny etap do produkcji win. Proszę Państwa, tak jak ja już powiedziałem, winogrona wrzucamy w całości do beczki. I oczywiście przy użyciu bardzo prostego urządzenia, którego cena nie przekracza 300 zł, to jest mieszadło budowlane o dwóch biegach, jesteśmy w stanie te winogrona w tej beczce rozdrobnić. Kiedy mamy te winogrona rozdrobnione, kiedy chcemy prowadzić fermentację na wyższy poziom zawartości alkoholu, wtedy dajemy rozpuszczony również w wodzie przygotowanej cukier.
To powinno wszystko być sterylne, dlatego że na samym końcu dodajemy, proszę Państwa, drożdże winne, no różnych typów. To może być typ Burgunda, jak w przypadku ciemnych winogron, czy Rieslinga, jak w przypadku białych odmian bądź słomkowych. Proszę Państwa, beczkę zakręcamy po dodaniu drożdży, zostawiamy pewną przestrzeń na fermentację, szczelnie oklejamy, żeby nie dostawał się tlen do beczki i wężyk, który mam zamontowany w pokrywie, zanurzam w słoiku z wodą. Wtedy dwutlenek powstający w procesie fermentacji ulatnia się. I fermentacja przebiega bardzo klasycznie i w kierunku tworzenia wina. Proszę Państwa, dobrze jak jest temperatura zewnętrzna w granicach 20 chociażby stopni. Proszę Państwa, po okresie fermentacji zlewamy już do butli szklanych wino i na tym etapie możemy już powiedzmy pewne rzeczy z winem robić. To znaczy można go jeszcze dosładzać, można mieszać z miodem, bo ja tak robię. Trochę miodu dodaję. I proszę Państwa, w tych butlach wino przechodzi taki proces pośredni. I kiedy to wino się już jako tako sklaruje w tym butlu, ściągamy go wężykiem do następnych butli celem sklarowania. A ostatnim etapem będzie już rozlewanie do butelek i przechowywanie w piwnicy. Proszę Państwa, producenci winogron, w tym przypadku pan Franciszek Filipowski z Jawora, Jest uznanym producentem i taka ulotka, że właściwie winogrona można sadzić od wiosny do jesieni. Tu również jeden z dyplomów, akurat na wystawie w Paszowicach. A pragnę powiedzieć, że ja kupiłem u niego te wszystkie sadzonki. Oprócz winogron wziąłem sobie 30 krzaków borówki amerykańskiej, dobrej odmiany. Do każdej odmiany załącza charakterystykę, proszę Państwa, i powiedzmy, to jest odmiana Arkadia. I każda odmiana na dole ma, kiedy dojrzewa, jaką temperaturę mrozu łozy wytrzymują maksymalną, jakie są pojedyncze jagody, jakich wymiarów, wagę gron i, proszę Państwa, kwestia odporności na choroby, głównie grzybowe, mączniaka, jak również plenność i przeznaczenie. Ta akurat Arkadia jest deserowa, ale są inne odmiany, które, jak zaznaczyłem, kupiłem 20% odmian deserowych, 30 ogólnoużytkowych i 50 przerobowych. Proszę Państwa, załącza też uprawa winorośli jakby taką instrukcję, z której dowiemy się, jak te winorośle uprawiać. I wreszcie jest jeszcze jeden dział w tej broszurze. O tutaj właśnie jak je ciąć, jak uprawiać. Bardzo praktyczne rady. I wreszcie domowy wyrób win. Ja Państwa chciałbym na zakończenie dla tych, którzy interesują się winoroślami, a polecić bardzo piękną książkę Wino. Porady dla smakoszy. Tą książkę wydały Arkady. Proszę Państwa, ta książka pokazuje nie tylko światową produkcję Win. To jest taka kulinarna podróż dookoła świata. Proszę Państwa, z tej książki dowiecie się nie tylko o rozmieszczeniu światowym produkcji wina, ale dowiecie się o markach win głównych światowych i na końcu, proszę Państwa, piękny dział. Omówienie winnic, gdzie są zlokalizowane, jakie produkują wina i wreszcie do czego poszczególne wino, a do jakich potraw się stosuje. Bardzo polecam tą książkę. Ja staram się bardzo dużo czytać o tematach, które mnie interesują i również Państwu poleciłbym, jeśli Państwo zainteresowani są uprawą winorośli, abyście Państwo wcześniej przeczytali trochę literatury, a gorąco Państwa namawiam. Nasz klimat w Polsce, a szczególnie na Dolnym Śląsku, się ociepla. Ja to mówiłem i wspominałem przy okazji uprawy figi. Ta zmiana klimatu i występowanie w trakcie lata bardzo dużo słonecznych dni absolutnie predysponuje nasz klimat do uprawy winorośli. Ja tu mam jeszcze u siebie jeden atut. Mam zbiornik wodny. Zbiornik wodny, kiedy następują mrozy, zawsze trochę te mrozy, że tak powiem, teleskopuję, bo woda zamarzając oddaje temperaturę, a to, skoro to jest taka mała enklawa, rzutuje na intensywność mrozu. Proszę Państwa, to tyle na temat winorośli. Dziękuję Państwu za uwagę.